Witam grupę ForexCity. Na początku chciałbym Wam podziękować za takie zainteresowanie tym cyklem Trading z ForexCity. Jest mi bardzo miło i dzięki za dobre słowo odnośnie poprzednich nagrań. Jeżeli to nagranie czy poprzednie nagrania Wam się podobały, bardzo fajnie będzie, jeżeli je udostępnicie dalej. Niech misja ForexCity, niech nasze wyjście do Was będzie rozpowszechnione, żeby nie mówić tego tylko dla siebie, a dla szerszego grona. Teraz do rzeczy. Dzisiaj porozmawiamy o aspekcie nawigacji po wykresie. Co tak naprawdę z tego wykresu cenowego, z analizy technicznej, analizy ruchu ceny możemy wyczytać. Na warsztat weźmiemy impuls, korektę oraz konsolidację. Jak wiemy, cena może przebywać w trzech stanach: w impulsie, konsolidacji oraz korekcie. Kwestia naszego prawidłowego odczytu, w jakim stanie aktualnie znajduje się cena i co po danym stanie może nastąpić, że po stanie konsolidacji prawdopodobnie nastąpi impuls i tak dalej. I to w tym filmie chciałbym Wam przedstawić, nakreślić i poddać do dalszej obróbki przez Was, do dalszej analizy, zbierania statystyk, a przede wszystkim otwarcia oczu na wykres. To, co widzimy, to już jest prawda, to już jest coś, co się aktualnie dzieje. Także bardzo dobrze, jeżeli zaczniecie to dobrze odczytywać, a dzięki temu nauczycie się czytać wykres. Bo nie sztuką jest poznać 1, 2, 3 schematy, które występują na wykresach. Sztuką jest nauczyć się czytać wykresy. I tego chcemy Wam pokazać, tego nauczyć. A więc tak, impuls jest to nic innego jak ruch, który wybija cenę z konsolidacji. Przeważnie ten impuls <laughs> jest większy aniżeli sama konsolidacja. Impuls trwa dokąd? Do następnej konsolidacji. I rozróżniamy impulsy kontrtrendowe oraz trendowe. I jeszcze taka dodatkowa informacja, że cena bardzo lubi testować pivota impulsu. Czyli tak, analizując ten ruch, który tutaj widzimy, to jest wyjście ceny z konsolidacji po korekcie. Jak widzimy, konsolidacja miała taki zakres, więc to wyjście jest dużo, dużo większe aniżeli sama konsolidacja. Dokąd trwa ten impuls? Do następnej konsolidacji, czyli cały ten ruch jest impulsem po wyjściu z tej konsolidacji. Dokąd on trwa? Do następnej konsolidacji. I tak jak widzimy tutaj na szablonie kapy, który nam ułatwia czytanie konsolidacji, impulsu oraz korekty, szablon zaznaczył nam tutaj czerwoną tą świecę, z której cena wybiła. Impuls trwał dotąd, dokąd nie pojawiła się kolejna kontra do tego impulsu, czyli ta zielona tutaj świeca. Idealnie miarka Candle Fibo pokazała, dokąd teoretycznie powinien trwać impuls i to się, że tak powiem, sprawdziło. Na tutaj S5 pojawiła się kolejna konsolidacja i delikatne jej wybicie, gdyż to jest tylko kontra do tego trendu, do tego impulsu. I możemy tutaj zaobserwować, jak to bardzo fajnie wyglądało. I tak jak mówiłem, cena bardzo lubi testować pivoty impulsu, czyli jeżeli ta świeca jest świecą impulsową, jeżeli na nią klikniemy, to korekta, która tutaj się tworzy i widzimy, że to jest korekta do trendu spadkowego i do tego impulsu, bardzo lubi testować pivota, czyli tą niebieską tutaj linię ciągłą. A skoro tutaj na przykład też cena wyszła z tej konsolidacji, to cena stestuje tą no, mniejszą impulsową, ale również na pivocie robi się odwrót. Będzie jeszcze film o testach testach pivotów pewnie, które świece lubią być testowane właśnie na tych pivotach. No to przy okazji powiem, że to są właśnie świece impulsowe oraz świece sygnalne. Tak jak ta świeca była sygnalną, po delikatnym wyjściu cena, widzicie, jeżeli byśmy przeszli tutaj na niższy interwał, testuje po prostu tego pivota, ale o tym będzie w kolejnych nagraniach, jeżeli ten cykl Wam przypadnie do gustu i po prostu będziecie chcieli go dalej kontynuować. A więc tak, kolejnym aspektem, jeżeli już umiemy, potrafimy rozróżnić impuls, bo jeszcze dopowiem, to był impuls trendowy, ale może nastąpić taka sytuacja, że impuls będzie kontrtrendowy, czyli tak jak tutaj widzimy, do tego trendu spadkowego następuje impuls na kontrze do obecnie panującego trendu. Ja mówię, że jest to taka zmyła dla osób, które chcą się już tutaj bardzo wcześnie pakować w longa, bo poszedł impuls, a nie zwracają uwagi na panujący trend. Następnym aspektem, który występuje na rynku, jest korekta. Jest to ruch kontrujący impuls, czyli po tym impulsie następuje korekta, gdzie no, kapa w punkt, można powiedzieć, wyznacza koniec tej korekty. Korekta jest mniejszych rozmiarów i, że tak powiem, mniej zdecydowana. Ten impuls poszedł bardzo szybko i zdecydowanie. Korekta jest taka delikatna, <laughs> ślamazarna. W korekcie również może wystąpić impuls kontrtrendowy, czyli to jest to, o czym mówiłem tutaj, że dla tego trendu może wystąpić impuls również kontrtrendowy, gdyż nawet przygotowując ten materiał, spotkałem się z wielu materiałach w internecie ogólnodostępnych, że impulsy występują tylko i wyłącznie z trendem. No jest to dla mnie nonsens, gdyż impuls tak samo może wystąpić kontrtrendowy. Impulsy występują właśnie nie tylko w trendach, ale i na kontrach do trendu. I jeżeli jesteśmy w stanie zidentyfikować impuls, to po takim impulsie i jeżeli znamy ruch mierzony, dokąd ten impuls może trwać, czyli na przykład tu S4 bądź S5, i tak jak wcześniej mówiłem, że impuls trwa do następnej konsolidacji, to wszystko się nam, że tak powiem, wszystkie puzelki układają się w całość, czyli na tej S5 teoretycznie możemy oczekiwać korekty. Korekty dokąd? Ewentualnie do pivota tego impulsu, do ruchów mierzonych. Czyli jeżeli ruch mierzony tutaj jest R2 i ten R2 jeszcze się zbiega z pivotem, czyli z dużym prawdopodobieństwem tutaj może nastąpić ponowne wejście w grę shortów. I obserwujemy czerwoną sygnalną, która jest niczym innym jak konsolidacją, o której zaraz powiem. Oczekujemy po prostu dołączenia do tego trendu. Czym zatem jest konsolidacja? Konsolidacja jest niczym innym jak strefą. Jest to moment, w którym nie występują impulsy. Czyli w tym momencie, kiedy zapala się ta czerwona, w tym momencie nie występują żadne impulsy. Tak samo jak od tej zielonej, czy od tej czerwonej, na tej czerwonej, no nie ma po prostu żadnej większej siły, która potrafi ruszyć tym wykresem. I te konsolidacje tutaj są zaznaczone w kolorach czerwonych bądź zielonych i impulsy są bezbarwne. I to już sporo, sporo ułatwia nam czytanie tego wykresu. Czyli tak, są to strefy, w których nie występują żadne impulsy kontrtrendowe czy trendowe. I żeby to było dobrze też zrozumiane, konsolidacja może być konsolidacją wieloświecową, jak również jednoświecową. Czyli musimy rozróżnić, że konsolidacja może mieć 5, 10 czy 15 świec, a może również być konsolidacją jednoświecową, gdyż tak naprawdę konsolidacje przez wielu traderów są rozumiane jako konsola, jako brak zdecydowania przez jakiś dłuższy moment. O, na przykład tak jak w tym miejscu, że nie występuje żaden impuls w jedną bądź w drugą stronę, jakieś jedynie zmyłki, ale konsolidacje również mogą wystąpić jednoświecowe, tak jak na przykład w tym przypadku. Tutaj wybicie z tej konsolidacji jest idealnie wymierzone tym ruchem mierzonym z systemu Candle Analysis Pivot Point. I na przykład ta konsolidacja kontrtrendowa, co prawda, ale jest konsolidacją jednoświecową. Następuje z niej wybicie tutaj na R2 i gdzieś po drodze ona skończy swój bieg, prawdopodobnie na ruchach mierzonych na właśnie tych poziomach. I jak widzimy, odklepują czwórkę i jest powrót do trendu, ale zanim cena odklepie tą czwórkę, pojawia się kolejna konsolidacja, tym razem trendowa, bo do tego trendu spadkowego te czerwone są cały czas sygnalnymi trendowymi, czyli w tym miejscu następuje konsolidacja jednoświecowa, następuje z niej wybicie i kontynuacja trendu. I tak bym to Wam proponował rozczytywać. I może sobie przejdziemy jeszcze przez parę takich sytuacji, jak to zinterpretować, jak to tak naprawdę odczytać w praktyce. Po impulsie, wyjściu ceny z tej konsolidacji obserwujemy ten tutaj impuls zgodny z trendem. Impuls trwa do S5, na którym następuje korekta niezgodna z trendem, czyli korekta kontrtrendowa. Kończy się ona idealnie na S4 i następuje kolejna świeca sygnalna, czyli świeca konsolidacyjna, jednoświecowa, z której następuje wybicie. Wybicie trwa do dwóch ruchów mierzonych, najbardziej do S4 i S5. I tam cena już zaczyna się wypłaszczać, kończyć swoje impulsy. Ale po drodze do tej S5 na S4, gdyż to jest również bardzo mocny magnes cenowy, do którego cena dąży, następuje delikatne spowolnienie trendu i konsolidacja właśnie. I w tej konsolidacji następuje kolejna czerwona sygnalna, z której cena również wybija, tym razem z trendem, czyli dołem. Trwa dokąd? Do ruchów mierzonych właśnie z tej konsolidacji, czyli tego, co jest głównie na wykresach, czyli cena przebywa tylko w trzech stanach: w impulsie, w korekcie oraz konsolidacji. Po czasie następują kolejne zjazdy, delikatna korekta dokąd? Do R4 w okolice pivota impulsowej świecy, która wybiła z poprzedniej konsolidacji i trwa dalej impuls spadkowy. Dokąd? Do następnej konsolidacji, czyli po tej korekcie Korekta trwa do wyrysowania się następnej konsolidacji. Po konsolidacji następuje wybicie do ruchu mierzonego S4. Po drodze na trójce cena traci delikatnie impuls, ażeby zapakować się z powrotem w shorty, zrealizować swoje impulsy, a po drodze zrobić kontrę do tego trendu. I tak to można odczytywać na TF-ach. Ja lubię takie rzeczy robić na range barach właśnie i tworząc ten film właśnie kliknąłem taką świecę konsolidacyjną, z której cena wybiła górą. Skoro wybiła górą, to swój bieg miała dokąd? Do kolejnej konsolidacji, czyli po wybiciu z tej zielonej według ruchu mierzonego powinna cena się zatrzymać na tym R4. Jak widzimy, odklepała to miejsce i następuje korekta. I ta korekta nastąpiła właśnie na świecy konsolidacyjnej, czyli kolejnej sygnalnej i z której nastąpiło adekwatnie wybicie dołem zgodnie z trendem. A patrząc na poprzednie świece, które tutaj występowały, można to bardzo, bardzo ładnie pokazać, jak to właśnie działa. Po wyjściu ceny z tej konsolidacji tutaj czerwonej sygnalnej następuje impuls. Impuls do ruchu mierzonego według miarki Candle Fibo i systemu CAPP, gdyż tam delikatnie te poziomy zostały zmodyfikowane do tego S4. Na S4 <laughs> występuje kolejna świeca sygnalna, konsolidacyjna i tworzy się korekta, a po korekcie tworzy się impuls, który trwa do ruchu mierzonego oraz do kolejnych konsolidacji. I tak, że tak powiem, cena sobie pływa po wykresach. Zacząłem to Wam pokazywać na wykresach z TF-em, ale bardzo, bardzo fajnie namawia, pokazuje Wam to wykres range barowy i namawiam Was do spróbowania tradingu na tym sposobie malowania, rysowania wykresów, gdyż naprawdę jest bardzo, bardzo precyzyjny i prosty tak naprawdę w odczycie. Jest to, że tak powiem, ta kwintesencja impulsu, korekty i konsolidacji jest tutaj bardzo dobrze uchwycona i ceny, bardzo fajnie nam to maluje, że cena po wyjściu z tej konsolidacji kończy swoją konsolidację na kolejnej sygnalnej. Od tej sygnalnej cena wędruje do góry do kolejnej sygnalnej i tak sobie wszystko się ładnie buja i wchodzi w całość. To by było na tyle, jeśli chodzi o to nagranie. No, jeszcze tak tutaj mi się rzuciło w oczy, no kwintesencja po prostu tego, że po impulsie następuje delikatna korekta i ta korekta kończy się na konsolidacji. Tu już jest wieloświecowa, gdyż tych świec sygnalnych jest parę, ale jak najbardziej fajnie, że po tych czerwonych jest zjazd w dół. I tak sobie można to czytać. Są oczywiście sygnalne niepotwierdzone, czyli po tej zielonej nie następuje wyjście do góry, więc odrzucamy takie sygnalne. One są już dla nas nieinteresujące, że tak powiem. Ale po tej zielonej, jeżeli cena nam wychodzi górą, no to już mamy gdzie zbierać te swoje longi. Tak jak tutaj jest wykres H1, no to przechodząc na te F-y niższego rzędu, no to mamy, że tak powiem, bardzo dużą ilość pipsów, ponad setkę na wejście w ten trend, to wyjście ceny z konsolidacji i rozpoczęcie nowego trendu. Gdyż wrzucając tutaj wskaźnik, który nam pokazuje aktualny trend na wykresie, no to już wiemy, w którym kierunku powinniśmy szukać nawet wybicia z tej konsolidacji. To by było dzisiaj na tyle, gdyż już mi się delikatnie przedłużyło nagranie, a nie chcę Wam robić wielkich, długich wykładów, żebyście czasem jeszcze powrócili do tych nagrań i chcieli odsłuchać to, co mam Wam do powiedzenia. Także cieszę się, że dotarliście nawet do tego momentu tego nagrania. Jeżeli się podobało, udostępnijcie dalej. Niech misja Forex City trwa.
Uczmy się od siebie nawzajem, żeby ta edukacja nie poszła na marne, nie została w notesach pojedynczych traderów, a żeby większość skorzystała i nie musiała odkrywać koła na nowo. Także dziękuję Wam bardzo za wysłuchanie. Zapraszam na grupę Forex City. Wszystkie linki są udostępnione pod tym filmem na YouTube. Także do usłyszenia, do przeczytania na forum i oczywiście do następnego filmiku. Temat jak najbardziej możecie podrzucić na grupie, jeżeli byście chcieli, żeby coś zostało omówione. Jak najbardziej wezmę pod uwagę i możemy porozmawiać o tym, o czym chcecie. Także do usłyszenia, pozdrawiam serdecznie.